Nazywam się Sandra Firek, jestem krajowym kierownikiem sprzedaży sieci Qubus Hotel. Pracuję w Qubus Hotel od 5,5 lat. Zaczynałam jako specjalista do spraw sprzedaży korporacyjnej w Qubus Hotel Bielsko-Biała. Cała historia ze sprzedażą i z hotelarstwem to było coś, czego nie znałam. Byłam nowicjuszką w tym temacie, w związku z tym sporo zadań było przede mną. Następnie awansowałam na stanowisko specjalisty do spraw sprzedaży korporacyjnej w Qubus Hotel Prestige Katowice. Bardzo duży rynek, dużo firm, poważne spotkanie, poważne negocjacje, więc nauczyłam się jeszcze więcej. Kolejnym etapem tak naprawdę po 3 miesiącach był awans na Key Account Managera na region Śląski, Warszawę. Teraz jestem w centrali Qubus Hotel Management. Stacjonuję tak naprawdę w Katowicach, natomiast jeżdżę po całej Polsce. Tak jak wspomniałam, jestem krajowym kierownikiem sprzedaży, więc odpowiadam za centralny dział sprzedaży, za specjalistów do spraw sprzedaży. Sprzedajemy tak naprawdę usługi wszystkich hoteli. Dodatkowo zajmuję się wsparciem wszystkich hoteli w sieci. Spotykam się z naszymi korporatami. Jestem również odpowiedzialna za ich wdrożenie, szkolenie, za ten pierwszy etap, kiedy nowy pracownik pojawia się w firmie i zastanawia się, co dalej. Dzięki właśnie Qubusowi mam możliwość spełnienia swoich marzeń.